Trzeba podgłośnie. Ej. Ej, yo, Filiper siedzi w samolocie, coś mu się nie podoba i mówi: hej, pilocie, pilocie, coś tutaj niefajnego leci. O, co tam leci? Czy to Błażej Trzeci? Błażej Trzeci nadlatuje, no i jest samolot. A Filiper znów ma kłopot. Okazało się, że Filiper ma supermoce. To gówno z dupy, to fajne kloce. Uwaga dzieci, bo Filiper z samolotu wyleciał. Od Błażeja znów odleciał, Błażej za nim leci i próbuje do go donić. Hej. <laughs>
Łajno sobie siedzi w dupie Filipera, gdy on leci, Błażej Trzeci widzi, to łapie łajno i zapina je. O, w dupę zapina Filipera. Filip smutny siedzi na ławce, myśli, żeby, ej, żeby jakieś dziecko podlać, ej, wodą. Lubi mokre, mokre Anie. Dotyka znowu Anię po włosach łonowych. Ej, ej, włosy łonowe Filipera śmierdzą, ej, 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 włosy łonowe Ani, ona nawet nie ma, ej, ej, Filiper mówi, ha, ha, ona mówi, nie, nie, ej, przylatuje Błażej, mówi, Ania, uciekaj szybko, Filip mówi, nie, mam gumki, ej, ej, Błażej Trzeci nadlatuje z dwóch stron. Który prawdziwi, który prawdziwy? Bożydar Trzeci przychodzi na hulajnodze. Jedzie sobie po ulicy, ale nagle nadlatuje prezes Miłosz. Gówno je odbytem, staje mu knaga, więc odlatuje stamtąd elo.
Ja pierdolę.
Zostawcie sobie lajka i dzwoneczek. Hej.